Cześć moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Brot, a to jest gra na Androida, która nosi tytuł My Tiny Pet. Jest to darmowa gierka, którą chciałbym wam pokazać. Jest dość popularna także w naszym kraju. Jest też po angielsku, ale spokojnie damy radę, przetłumaczę wam wszystko, co tutaj trzeba. I'm hungry, let's go to the kitchen, czyli musimy sobie tutaj zjeść coś, moi drodzy. Ale chciałbym wam pokazać pracę Basi. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie, bardzo fajna praca i strasznie mi się podoba. E, słuchajcie, więc zapraszam was bardzo serdecznie. Basiu, jeszcze raz pozdrawiam i bardzo mi fajna praca. Jeśli chcecie wysyłać mi jakiekolwiek prace, to dodajcie mnie na Facebook Patryk Brot Kids T V. W prywatnej wiadomości możecie umieszczać tutaj, słuchajcie, moje, wasze prace. Albo dojdźcie do grupy Suchary Brot. Dobrze, zjedzmy tutaj, słuchajcie, jedzonko. Nakarmimy tutaj naszego zwierzaczka. Co my tu mamy? Co to jest? O, łazienka, słuchajcie. Mamy, co my tu mamy zrobić? Click to the clean the garbage. O proszę, tutaj chyba kubkę. A, i mydełko musimy pomydlić, popatrzcie. Naszego zwierzaczka. A i teraz chmurka i tutaj proszę bardzo, oczyszcza go. Fajnie, I'm trying, let's go to the bedroom. Dobra, lecimy do sypialni. Przespać, słuchajcie. Światełko tutaj wyłączyć. Drink the specific potion to recover energy. Okej. Dobra. Przejdźmy tutaj do placu zabaw. Mamy sklepik jakiś. O, dekoracje. Możemy coś udekorować. Patrzcie, możemy za trzysta pięćdziesiąt monet na przykład wziąć niebieski telewizor. Proszę, fajnie to wygląda. To ładnie. Teraz to zamknijmy. Name your pet. Niech się nazywa, słuchajcie, Brot. Caps lock mam włączony. Brot Kids T V. Niech się tak nazywa nasz zwierzaczek. Ok, pyk. O, tutorial complete. Dostaliśmy troszkę rzeczy. Bardzo fajnie. Możemy też zagrać jakieś gierki. Color tap. Tap on the put until they are in the same color. Aha, okej. Taki sam, taki sposób mamy to robić. No dobra. Będzie. To ciekawe, co dzięki temu dostaniemy. Super, w ten sposób. Zastanawiam, czy to jakieś specjalne przedmioty dostaniemy. Nie. Ciekawe, jestem ciekaw. O, mamy bardzo mało czasu, więc ohoho. Niebieskie. A jejku, ale troszkę monet, słuchajcie, udało nam się zegrać. Double coins. Okej, no nie będę tego kupował. Zobaczmy może jakieś inne, słuchajcie, inne tutaj minigierki. Fruit. Na pół przecinać owoc, prawda? O, czu, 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 patrzcie. Dużo monet za to dostajemy, jakby nie było. Chyba to slice fruit się bardziej opłaca z tego, co widzę. Proszę bardzo.
Przecinam wszystko. Combo jakieś mi się udało tutaj. Proszę bardzo, kombosy jak w Tekkenie. To przecinam. A, i popatrzcie, jak dużo monet tutaj. Golden Reward, Blender. Okej, słuchajcie, powtórzmy sobie. Tak to wygląda, słuchajcie, przecinamy wszystko tu. Bardzo ładnie, tniemy wszystko. Cyk, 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 great combination, proszę bardzo. Fajnie to wygląda, bardzo mi się podoba ta gierka, naprawdę. Dość dużo monet możemy dzięki niej w sumie zarobić, czy nie? A, bombę przecięliśmy. Jeszcze raz to zrobimy, słuchajcie. Pyk, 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 pyk. Tylko będziemy musieli uważać na bomby, nie? Bo tu mogą wylecieć. Cyk, cyk, jabłuszka tutaj. Pyku, pyku. Trzeba uważać, żeby nam tutaj nie... Właśnie. Bomby nie, nie wyszły. Potem mamy problem. Ale dość dużo. Pyk, pyk, pyk. Bardzo ładnie nam tutaj poszło to. Cyk, cyk, cyk. Jest. osiemdziesiąt trzy, fajnie. To jest super. Dostajemy dzięki temu e, troszkę funduszy. Mamy sześćset. No i zaraz będzie kolejny poziom. Pójdziemy może do sklepu tutaj i kupimy sobie jakieś nowe jedzonka dla... A co to jest? Wheel, jakieś koło. Proszę. Zakręćmy kołem i ciekawe, co tutaj wylosujemy. Wheel of Fortune, koło szczęścia. Koło fortuny. Co tu dostaniemy? Jestem ciekaw, słuchajcie. O, dostaliśmy ziemniaki. Niech będzie. Tak. Będą ziemniaki. Jakieś tutaj rzeczy. Zbierajmy tej żywności, czemu nie? Bardzo. Oj, gra jest darmowa, więc będą wyskakiwały wam reklamy. Ale możemy coś... Would you like to set the notification on your... So you will informed when your pet is hungry? No, nie potrzebuję. Za to będziemy musieli tutaj dodać troszkę jedzenia. O, level dostaliśmy kolejny. Rates us our in Google Play Store. Ok. Wiecie, no dobrze, ale teraz nie będę was tutaj rejtował. Halo, mojego właśnie tutaj, mojego zwierzaczka, my pet. Słuchajcie, moi drodzy, jeżeli też chcecie zobaczyć u mnie na kanale wszystkie serie, jakie mamy, mam, to wystarczy kliknąć tutaj, wszystkie gry i wszystkie serie i gry tutaj i wam się wyświetli, słuchajcie, strona, gdzie będziecie mogli zobaczyć sobie, jakie serie już wcześniej nagrywałem. Tutaj, słuchajcie, patrzcie, bardzo ładnie, jak to wygląda, drodzy. Czasem, co to jest serduszko? A, levele, tak? To jest top players, no, bardzo dużo. Jest level, ktoś ma ładnie, ładnie sobie. Nam to będzie dużo brakować do tego. Jakieś wiadomości. Możemy, słuchajcie, visit random pet. Możemy odwiedzać randomowe zwierzaki. Fajne. Natomiast ma, mam nadzieję, że wasze zwierzaki mi się...
Tak. Zobaczmy, tu jest ten plac zabaw. Zobaczyć jeszcze jakieś gierki, nie? Fruit Match, ok. Aha, czyli na takiej zasadzie to działa. No dobra, to możemy tutaj porobić coś takiego. Dopasowywać te owoce. Zadamy tutaj jabłuszka. Pyk. Tak, w taki sposób jabłko, tutaj jest pomarańcza. Fajnie, fajna taka gierka, kojarzy mi się z Angry Birdsami, bo ten, tam też, słuchajcie, trzeba dopasowywać te wszystkie owoce. A tak, szkoda tylko, że jak widzicie, muszę troszkę czas odczekać, zanim się to wszystko załaduje. Tracimy na tym czas, jakby nie trochę czasu. Dopasujemy coś. No nie mogę nic, a tutaj w tę stronę. A, ojejku, czas mi się skończył, ale no jak widzicie, brąz, brązowa nagroda, fajnie. Mamy trzy gwiazdki, tutaj, a tutaj jakoś szybciej to memory. Okej. Okej, to będę wiedział. To akurat jest proste, nie? Akurat jest proste. O, nie tak, tak, w taki sposób. Okej. Bardzo, bardzo ładnie to idzie. Tak, tak, tak. O, teraz więcej tutaj jest tych przedmiotów. Musimy zapamiętać to. A w ten sposób punktów dostaniemy. Tu są marchewki. Tutaj jest tak. To jest tak. A? O, gra mi się zminimalizowała. Nie, patrzcie, jak tracę czas na tym. Nieładnie. trzydzieści pięć punktów jest tak źle. Leweczki. Są pomidorki. Tak, tu jest tak, tu jest. A, jejku, nie udało się. No cóż, tak to jest, moi drodzy. Tak wyglądają te gierki tutaj. Dużo jest właśnie takich minigierek. Myślę, że to jest bardzo fajne. Odwiedzimy sobie randomowego peta. Patrzcie, tiny pet tu jest jakiś. Kogoś. Patrzcie, możemy go pogłaskać. Ciekawe. Wszystko na full. Home. Zobaczmy domek. Nie. Co ja tu mogę jeszcze dokupić ewentualnie? Playing to jest, są te minigierki. Ojejku, darmowa darmowe gry. No widzicie, darmowe gry tak mają. E, możemy go umyć. Tego pecika, bo Za to dostajemy expy. Tak. O tak. A? O wiadomo. O, słuchajcie, o. Wiadomości mi się na Facebooku włączyły. Tutaj message, są message. Jeszcze tu jadalnia. A? Jeść ewentualnie. Stop. Mogę zmienić kolory. To widzę. To raczej nas nie urządza. Co jeszcze tu możemy zrobić? Minigry. Deko- kupić minigry? Naprawdę? Nie. To by było dziwne. Tak? Jakbym... Dekoracja. Okej, mogę drzewo zmienić. Nie? O, tu musiałbym, patrzcie. Level trzydziesty? trzydziesty, wow, jakie drzewo. Domki musiałbym wybudować. tysiąc pięćset taki domek. No na razie mamy ten wiatrak. Dajmy marcheweczkę. Tutaj z jedzeniem. Food. Mamy jakieś nowe odblokowane? O, warzywa mamy. Znaczy owoce. Nie? Rzeczy, no, bananki. Dokarmiać nasze zwierzątko. Nie chcesz? Nie chcesz jeść? To zagrajmy sobie w jakąś gierkę jeszcze jedną. Paper Plane. Jeju, przecież to jest gra na tym, Spike the coś tam, tym, tym ptakiem. Jej, to będzie strasznie trudne. Masakra. Jak ja to mam przejść? Przecież tego się nie da przejść, Jezu. Ajajaj. Nie wiem, jak ja to mam. Jaka gra trudna. A. Mam przejść, halo. Halo, jak ja to mam przejść? Powiedzcie mi. Nie, nie chcę grać w to. To jest za trudne dla mnie na razie. Buying desert. Zbierać to. O, do góry. Tak. Tak. W ten sposób. O, zbierajmy to jedzenie. O, to się tak kręci. Przez to musimy tak to zbierać. Tak. Troszkę tego pozbieraliśmy jakby nie. Do torebki.
Ajajaj, brakuje trochę jedzonka. Pyk. Tak. Okej, no troszkę punktów uzbieraliśmy, jakby nie było, moi drodzy. No i tak wygląda ta gierka My Tiny Pet. Mam nadzieję, że się podobała. Ja tymczasem uciekam i do zobaczenia. Trzymajcie się, moi drodzy. Cześć!